Dzień dobry. W poniedziałek 17 czerwca wita Państwa telewizja Daewoo FSO Motor. Od kilku miesięcy nasza firma jest w rodzinie Daewoo. Każdy dzień przynosi zmiany i wielu naszych pracowników zadaje sobie pytanie, co to nam da? Czy będzie nam lepiej, czy gorzej? Czy będziemy pracować w firmie motoryzacyjnej na światowym poziomie, na co od lat czekaliśmy, za czym tęskniliśmy? Agencja Reutera w swoim serwisie zamieściła dużą informację o ekspansji motoryzacyjnego segmentu koncernu Daewoo na świecie. Informację uzyskano od prezesa Daewoo Motor Corporation Kima Tega. Podczas gdy inne koncerny podchodzą do inwestycji poza granicami swego kraju bardzo ostrożnie, Reuter podkreślił, że Daewoo w ciągu 2-3 lat zainwestuje w swoje firmy motoryzacyjne 6 miliardów dolarów. Motoryzacyjna ekspansja koreańskiego koncernu rozpoczęła się w ubiegłym roku. Przejęcie większości udziałów w FSO i w Lublinie, a także w Czechach, Rumunii i Uzbekistanie pozwoliło stworzyć silny przyczółek na wschodnioeuropejskim rynku, jak powiedział prezes Daewoo Motor. Dodał, że Daewoo w ciągu kilku następnych lat zainwestuje po około 1,5 miliarda dolarów w Polsce, Rumunii, a także Indiach. Pozwoli to produkować w tych krajach od 200 do 300 tysięcy samochodów w roku 98. Jest to zgodne z globalną strategią Daewoo mówiącą, że do 2000 roku koncern będzie produkował 2 miliony samochodów rocznie. Zatem nie musimy mieć żadnych wątpliwości. Nasza firma znalazła się w samym środku światowej strategii motoryzacyjnej Daewoo. Stanowimy ważne ogniwo w rozwoju całego koncernu i stąd ta pewność. A w dzisiejszym programie pokażemy także badanie jakości części i podzespołów do polonezów w ramach programu 100, inaugurację programu Moja Maszyna, relacje z turnieju motoryzacyjnego szkół średnich sponsorowanego przez Daewoo FSO Motor, wręczenie nagród najlepszym pracownikom, uczestnikom konkursu Estetyczne Miejsce Pracy. Dziś już po raz trzeci prezentujemy w naszej telewizji program 100, mający na celu poprawę jakości polonezów. W ostatnim programie z tego cyklu pokazywaliśmy nasz samochód podczas testu miejskiego i wykazaliśmy, jak ważną rolę spełnia taka próbna jazda. Żeby test miejski, będący ostateczną próbą samochodu, wypadł pomyślnie, auto musi przejść przez cały cykl produkcyjny i montażowy bezusterkowo.
Dziś mówić będziemy o sprawie bardzo ważnej, o badaniu i ocenie jakości podzespołów i części samochodowych otrzymywanych od dostawców i kooperantów. Przypomnijmy, po to, by do klientów trafiały naprawdę dobre polonezy, trzeba przestrzegać trzech podstawowych zasad programu 100. Po pierwsze, nie przyjmować do montażu wadliwych części. Po drugie, nie wytwarzać wadliwych elementów. Po trzecie, nie wysyłać wadliwych produktów. Skoro zajmujemy się dziś oceną jakości podzespołów, to zgodnie z programem 100 odpowiemy na pytanie, co należy robić, żeby nie przyjmować do montażu wadliwych części. Zgodnie z programem 100 została wytypowana lista 100 wyrobów kooperantów, których dostawy są każdorazowo kontrolowane. Części pochodzące od dostawców o ugruntowanej renomie oceniane są wyrywkowo.
Żeśmy wprowadzili zaostrzoną kontrolę poprzez normę koreańską, która wyklucza wadliwość bezpośrednio dostarczonego do FSO, przepraszam, Daewoo-FSO wyrobów. Badanie zespołów i części odbywa się na stanowiskach u nas badawczych, które się znajdują u nas w kontroli, zarówno zgodne z warunkami konstrukcyjnymi, rysunkiem konstrukcyjnym, warunkami technicznymi, no i wszelkimi normami branżowymi, zakładowymi, które są w naszym tutaj posiadaniu.
Proszę pana, kto decyduje o jakości przyjmowanych podzespołów i części samochodowych?
O jakości podzespołów i części samochodowych decyduje bezpośrednio sam kontroler, który przyjmuje bezpośredni podzespół.
Pan jest takim kontrolerem.
Tak.
I co do pana należy?
Do mnie należy sprawdzenie dostaw według próbek, które stosujemy według Daewoo i taka próbka nie przewiduje wadliwych części, które mogą wejść do montażu.
W ramach programu 100 nasze służby jakościowe zostały także wsparte przez pracowników, kooperantów, którzy przebywając na żeraniu selekcjonują produkty własnych zakładów. Na taśmie produkcyjnej Polonezów spotkaliśmy pracowników Zakładu Armatury Samochodowej w Elblągu. Proszę pana, można powiedzieć, że kontroluje pan wytwory własnej fabryki.
Zgadza się.
Na czym pana praca polega?
Znaczy wyłapuję różne błędy w produkcji naszej firmy i je naprawiam.
Czy znajduje pan usterki tutaj już na montażu?
Znaczy nie są duże, one są drobne, w małej wielkości, ale wszystkie są do naprawy.
Podejście do sprawy jakości polonezów zgodne z programem 100 daje już po kilku tygodniach konkretne rezultaty. Ilość punktów karnych polonezów w ocenie IQS wydatnie spadła. Dziś mówiliśmy o nieprzyjmowaniu do montażu wadliwych części, a przypomnijmy pozostałe dwie zasady programu 100. Nie wytwarzaj wadliwych elementów, a także nie wysyłaj wadliwych produktów.
Jak Państwo zapewne zauważyli, od kilku miesięcy nasza fabryka zmienia swój wizerunek. Trwa czas sprzątania, czyszczenia, odnawiania stanowisk pracy i hal produkcyjnych. Porządkowane jest też otoczenie naszych wydziałów i zakładów, a wszystko po to, aby nam się lepiej i wydajniej pracowało. Służyć temu będzie także rozpoczęty w sobotę program Moja Maszyna.
Czyste i funkcjonalne stanowisko pracy oraz odpowiednio zadbana i konserwowana maszyna to nie tylko wyższa wydajność, ale też komfort w pracy. Zrozumieli to już dawno potentaci branży motoryzacyjnej. W zakładach Toyoty, Forda czy Volkswagena wręcz sterylnie czyste i sprawne maszyny pracują dłużej i co najważniejsze bez awarii, a wytwarzane przez nie samochody czy też poszczególne elementy są bez usterek.
Very popular in Korea. I'm very happy today because I get good emotion from our directors and deputy directors.
U nas w Korei bardzo dbamy o maszyny, o ich czystość. U nas tego typu prace porządkowe są bardzo popularne. Jest to także dobry przykład dla pracowników.
They show good example to our workers and me and our team.
Popieramy współpracę między dyrekcją a robotnikami. Łatwiej wtedy nawiązać kontakty między ludźmi, poznać się bliżej. Wszystko to powoduje, że załoga staje się zgrana, stanowi jedną część, a przecież o to wszystkim nam chodzi.
And we have a good emotion, and we try by ourselves
Wierzę, że program Moja Maszyna zmieni fabrykę i stosunek ludzi do swoich maszyn, wszak to dzięki nim możemy pracować.
to keep clean machine and clean atmosphere.
Przypomnijmy najważniejsze założenia tego programu. Maszyna, przy której pracujemy, daje nam gwarancję pracy. Pozwala zarobić na życie. Gwarantuje naszym rodzinom spokój i pozwala z nadzieją patrzeć w przyszłość. Należy zdać sobie sprawę, że dzięki maszynom możemy żyć, pracować i rozwijać się. Powinniśmy traktować je jako coś bliskiego, potrzebnego, kogoś, kto wymaga od nas opieki, troski, a gdy ją otrzyma, na pewno odwzajemni się. W sobotę przy konserwacji i czyszczeniu maszyn spotkaliśmy dyrektorów i szefów zakładów. Każdy z nich dostał pod opiekę maszynę, którą będzie się zajmował. Zapał, z jakim dyrektorzy czyścili maszyny, wzbudził podziw wielu pracowników.
To jest duża maszyna, właśnie oczyściłem tą stronę, już jest umyta. Dokończę jeszcze ten dół, wejdę na głowicę, jeszcze mam zamiar barierkę wymyć i to na razie, mam nadzieję, dzisiaj mi zajmie dzisiejszy dzień trochę pracy. No przygotowujemy prasę pod malowanie, więc trzeba ją dobrze odtłuścić, umyć, żeby po prostu można było, ten kto będzie malował, pewnie ja też będę malował, żeby lżej to szło.
Od 30 lat ja pracuję w technice i to jest moja pasja i moje życie. Także uważam, że maszyna jest jedną z najważniejszych rzeczy, która za nas pracuje.
A kiedy pan ostatnio raz czyścił maszynę?
W domu to regularnie, a w pracy z 10 lat temu.
Czy przydało się teraz?
Przydało się, tylko się trochę spociłem, jednak lata swoje robią.
Dzisiaj wyczyszczę, wymyję. Natomiast ona wymaga tutaj malowania niektórych elementów chociażby. Później czystość będzie łatwiej utrzymać. Ja kiedyś pracowałem w czasie studiów, do czystości maszyn przykładano tam dużą wagę. Po sobocie, po robocie czyściło się maszyny po prostu. Wydaje mi się, że powinno wejść to w nawyk każdemu, żeby czyścić swoje stanowisko pracy.
No jest to pierwsza taka akcja, rozpoczynamy to. Chcemy również się włączyć w utrzymanie maszyn w odpowiednim stanie, w odpowiednim wyglądzie, żeby pokazać, że można zrobić tak, żeby maszyny wyglądały inaczej. Chociaż patrząc na tą maszynę, to widzę, że pracownicy, którzy ją obsługują, to jednak dbają o tą maszynę. Nie jest ona aż tak bardzo zapuszczona, ale jest wiele miejsc, gdzie właśnie trzeba poświęcić trochę czasu, żeby doprowadzić ją do właściwego wyglądu. To nie jest to łatwa praca, nie należy to do najłatwiejszych, jednak wymaga to dużo wysiłku i jednocześnie doświadczenia.
Prace czyszczące wykonywane będą systematycznie raz w tygodniu po 2-3 godziny, tak aby nie zakłócać biegu produkcji. W kolejnych tygodniach swoje maszyny będą czyścili kierownicy wydziałów, później mistrzowie i reszta pracowników. Program Moja Maszyna to kolejny krok poprawiający jakość żerańskich samochodów, krok przybliżający nas do sukcesu.
Pomoc młodzieży, jej edukacja, podnoszenie poziomu wiedzy to idee bardzo bliskie Daewoo. Nasza firma jako producent nie tylko wytwarza samochody, ale także dba o edukację młodzieży, zwłaszcza szkół samochodowych. W sobotę w Warszawie odbył się współsponsorowany przez Daewoo FSO finał turnieju motoryzacyjnego szkół średnich. Pod patronatem Daewoo FSO Motor w finale turnieju motoryzacyjnego Warszawy uczestniczyły zespoły ze szkół samochodowych z Grodziska Mazowieckiego, z Włościańskiej i Chorzej oraz uczniowie 27 Liceum Ogólnokształcącego. Głównym celem turnieju była popularyzacja wśród młodzieży znajomości przepisów ruchu drogowego i wiedzy motoryzacyjnej.
Liczymy na to, żeby ludzie już od najmłodszych lat uczyli się kulturalnych zachowań, co jest bardzo istotne. Także oczywiście jest tutaj technika, umiejętności, ale oprócz tego będą konkurencje takie, gdzie młodzi ludzie muszą się przede wszystkim wykazać pewną wiedzą.
Uczestnicy turnieju mieli do zaliczenia test pisemny, a także próby sprawnościowe. Na czas wymieniali koła w samochodach, jeździli polonezami, bo jak podkreślili organizatorzy, doskonalenie jazdy na tym właśnie najpopularniejszym w Polsce samochodzie przynosi największe efekty. Najwięcej emocji wzbudziła jazda motocyklem po wyznaczonej trasie szkolnego placu manewrowego.
Jak oceniasz swoją jazdę w tej chwili?
No troszkę mi nie wyszło, tam raz się podparłem. Wczoraj na treningach troszeczkę lepiej było. No ale jednak trochę nerwów jest i
Co ci daje udział w tym turnieju?
No przede wszystkim chcę się sprawdzić, zobaczyć w różnych konkurencjach ze znajomości przepisów, no i jazdę przede wszystkim, tak na co dzień nigdzie nie można za bardzo na takim torze się sprawdzić.
Zwycięzcą turnieju motoryzacyjnego Warszawy został zespół Szkoły Samochodowej przy Włościańskiej. W ogłoszonym konkursie Estetyczne Miejsce Pracy wzięły udział wszystkie żerańskie zakłady. W sobotę rozdano nagrody w zakładach tłoczni, spawalni, narzędziowni i w zakładzie montażu silników.
Estetyczne miejsce pracy nie jest konkursem jednorazowym. Uczestniczące w nim zakłady będą mogły zdobywać nagrody w każdym miesiącu. Ocenę przeprowadzać będą komisje poszczególnych zakładów. W jej skład wchodzą szef danego zakładu, przedstawiciel Departamentu Planowania i Kontroli, członek zakładowego zespołu innowacyjnego oraz mistrz innego zakładu. W regulaminie znalazło się 13 pozycji, według których oceniano przeprowadzane porządki. I tak między innymi czteroosobowe komisje zwracać będą uwagę na pomalowane maszyny, czystość wokół nich, usunięcie osadu z podłogi. Za każdą z wyszczególnionych pozycji uczestnicy mogli zdobyć od 1 do 5 punktów. W zakładzie tłoczni za miesiąc maj pierwsze miejsce zdobyła grupa mistrza Andrzeja Piekarskiego z pierwszej linii, drugie zaś zespół obróbki wiórowej kierownika Jana Zawadowskiego.
Ludzie musieli ciężko pracować, a farba była tak śmierdząca, <laughs> że ciężko było robić, no niestety. Ale raczej no, każdy się mobilizował, żeby coś zrobić, żeby były efekty z tego.
W zakładzie spawalnia torby podróżne, gdyż taka była pierwsza nagroda i dyplom, otrzymał zespół mistrza Roberta Szarkowskiego.
Każdy powinien właśnie dbać o ten porządek. Każdy na swoim stanowisku, gdzie kto pracuje, tam powinien sprzątnąć, oczyścić, tak żeby dalej to było.
Drugie miejsce i komplet kluczy zdobył team mistrza Zbigniewa Wasiaka, ex aequo z grupą mistrza Stanisława Adamczyka.
Pracownicy na pewno zrozumieli samą ideę tego konkursu i zrozumieli, że w czystości, w ładzie pracuje się dużo łatwiej, dużo przyjemniej. I na pewno ma to wpływ też na bezpieczeństwo pracy, na jakość pracy też.
W narzędziowni nagrodę za pierwsze miejsce odbierał wraz ze swoim zespołem mistrz Zygmunt Bieliński, a jego kolega mistrz Jerzy Romaniuk wspólnie z grupą zajął drugie miejsce. Odbieranie sobotnich nagród zakończył zakład montażu silnika, gdzie pierwsze miejsce zdecydowanie zajęła mistrzowska grupa Romana Skrzypczaka. Zaś dwie drugie odbierał team Janusza Raczyńskiego oraz Wiesława Kocyka. Następna edycja konkursu pod hasłem Estetyczne miejsce pracy już w czerwcu.
Kończąc, składamy serdeczne życzenia Laurom i Marcjanom. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.